No cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj pokażę wam, jak wgrać shadery. Co to są shadery, raczej nie muszę nikomu tłumaczyć, przynajmniej mam taką nadzieję, bo tak naprawdę sam do końca nie wiem, czym są shadery, ale jedno jest pewne. Minecraft dzięki nim wygląda właśnie tak, a nie tak. Więc jeżeli macie ochotę sobie nieco upiększyć swojego Minecrafta, to zapraszam was do oglądania. Ok, pierwsze co w ogóle musimy zrobić, to zainstalować Optifine'a. Optifine'a instalujemy ze strony producenta Optifine'a, więc po prostu wpisujemy Optifine i dosłownie pierwsze co nam wyskoczy już klikamy. Przechodzimy sobie tutaj do zakładki Downloads i szukamy wersji Optifine'a, która nas interesuje. W moim przypadku jest tutaj jeden dwadzieścia cztery, czyli najnowsza, ale klikając Show All Versions dosłownie pokażę wam każdą wersję Optifine'a, jaka nas tylko interesuje, od jeden siedem dwa, bo właśnie wtedy Optifine istniał. Nie ma tu snapshotów, ponieważ zwyczajnie nie opłacało się producentom tworzyć tej modyfikacji, tak, bo to jest modyfikacja na snapshoty, które zwyczajnie wychodzą co tydzień i są niestabilne, więc no nie było to zbyt opłacalne. Zresztą większość z nas i tak gra na stabilnych, gotowych wersjach. Klikamy Downloads. Oczekujemy chwilę, tutaj klikamy Skip i możemy kliknąć Download i już nam się Optifine pobrał, czyli modyfikacja niezbędna do uruchomienia shaderów. Zanim w ogóle zainstalujemy, ważne też by było, żeby wejść do launchera Minecrafta i uruchomić go na tej wersji, na której chcemy tego Optifine'a zainstalować. Zwyczajnie dlatego, żeby jakby te wszystkie pliki związane z tą wersją gry nam się na komputer pobrały. Tak zwyczajnie jest bezpieczniej, bardziej prawdopodobnie, że wszystko zadziała. Teraz możemy odpalić sobie nasz pobrany plik, klikamy Install i OK, to już wszystko. Optifine nam się pobrał. Możemy wejść i Optifine będzie działał. Jednakowoż jeżeli wejdziemy nawet z tym Optifine'em, tutaj po-, powinien wam się na sto procent pojawić profil właśnie z tym Optifine'em. Jeżeli to się nie stanie, jeżeli wam się nie pojawi, to przechodzicie do kategorii instalacje, klikacie nowa instalacja, e, wersja, tutaj wpisujecie sobie Optifine i na pewno wam się tutaj pojawi, to już na sto procent dosłownie. Ale nawet jeżeli teraz wejdziecie do Minecrafta, zobaczycie, że wasz Minecraft dalej będzie wyglądał po staremu, nic się nie zmieni. Dlaczego? No bo Optifine to tylko modyfikacja, która nam pozwoli wgrać shadery, ale samych shaderów jeszcze nie mamy. Będą tutaj w opcjach, y, ustawieniach wideo i w shaderach będzie specjalny folder, gdzie te shadery będą mm, przetrzymywane. Klikając tutaj folder z shaderami, ten specjalny folder nam się otworzy i tutaj będziemy mogli sobie te nasze shadery wrzucić, ale najpierw będziemy musieli je pobrać. Wchodzimy sobie w wyszukiwarkę i wpisujemy jakiekolwiek tylko shadery nas interesują. Mogą to być jakieś znane, mogą to być jakieś nieznane. Ja wiem, że dość popularne są CUDA shaders, Więc to sobie wpiszę, to sobie wyszukam. Zobaczmy pierwsza lepsza stronka, na której można to pobrać. Shaders Mods. Wydaje mi się, że to jest spoko stronka, bo zazwyczaj jak jakieś shadery pobieram, to właśnie stąd. Zobaczmy, na jakich wersjach można to pobrać. A to jest chyba to samo, więc po prostu kliknę to pierwsze. O, proszę bardzo, Kuda Shaders już nam się pobrało. Możemy sobie otworzyć folder nasz pobrany z tymi shaderami. Teraz wystarczy je wziąć, przenieść do folderu z shaderami. O tutaj i już po powrocie do Minecrafta nasze shadery się tu pojawiły. To tyle. Wystarczy teraz na nie kliknąć lewym przyciskiem myszy, dać się grze załadować i można wyjść. Shadery już są, wszystko gotowe. Możemy cieszyć się nowym, pięknie wyglądającym Minecraftem. To tyle, co chciałem powiedzieć w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, do następnego i cześć!